Cześć, tu Bff4Ever K.
Nie, a tu Bff4Ever.
Powinniśmy zmienić nas sad, smutasy czy coś.
Smutasy.
Bo przyszedł czas, żebyśmy, no, dzisiaj ten filmik jest, no, tak.
Mamy się smutny. Strasznie.
Chociaż nagrywam dopiero drugi i prawie nikt nas nie ogląda. Znaczy, bez przerwy. Więc muszę, musimy wam powiedzieć prawdę i to szczerą prawdę. Nie wiedziałam, że tak będzie, bo dopiero dzisiaj stworzyłam kanał YouTube, ale to bez takich.
Ale to jest bardzo smutne, co wam teraz powiemy, więc proszę was, proszę.
<laughs> No, każdy, każdy powinien to oglądać, bo to jest prawda, czysta prawda. Eee, no...
Inaczej się nie da powiedzieć.
Nie, ja nie umiem tego powiedzieć, bo to jest naprawdę trauma przykra, tak, którą musicie przejść. Jeżeli wam teraz powiem, to będzie wam na maksa przykro i...
Będziecie płakać i uciekniecie do mamusi, powiecie: mamusiu, przepraszam, mamusiu, pomóż. No.
Ale... Okej.
No dobrze, no to teraz wam co powiemy, no.
Nie. No bo to jest bardzo przykre, jak dla nas, jak i dla was.
Hm.
No bo krasnoludki i, śnież... i Królewna Śnieżka nie istnieją.
Ani Kopciuszek.
Taka prawda.
I śpiąca królewna, żadna z tych bajek!
Dobranoc.